Gdy przegrana armia orków powróciła do Mordoru, by po przegranej bitwie przegrupować swoje siły, my zbieraliśmy z placu boju poległych nam braci. I choć zwyciężyliśmy, zwycięstwo to było okupione jak zawsze krwią, bólem i cierpieniem. Wiedzieliśmy jednak, że to jeszcze nie koniec i że nasz wróg niebawem zaatakuje ponownie. Mimo wszystko jednak wpierw postanowiliśmy udać się do Isengardu, by raz na zawsze rozprawić się z Sarumanem. Gdy tam dotarliśmy, powitali nas dwaj niziołki, Merry i Pippin, obwieszczając nam, iż władzę w Isengardzie przejął drzewiec i że czarodziej jest zamknięty w wieży. Udaliśmy się więc tam, witając się z Entem, a następnie Gandalf złamał różdżkę upadłego czarownika, sprawiając, że ten stał się o wiele słabszy i nie mógł już nam zagrozić. Gandalf nakazał drzewcowi, by póki co pilnował on Sarumana i nie wypuszczał go z wieży. Tak też się stało, a my ponownie udaliśmy się do Edoras, by odpocząć i przemyśleć dalsze posunięcia. Gdy nastał wieczór, postanowiłam wybrać się na wartę i rozejrzeć się po okolicy. Nie mogłam jednak się skupić, bowiem wszystkie moje myśli były skupione na liście, który otrzymałam z Mrocznej Puszczy. Co ja mam teraz zrobić? Co uczynić? Pomyślałam, po czym oparłam się lekko o mur twierdzy i rozmyślając patrzyłam w dal. Hej, księżniczko, wszystko w porządku? Zapytał Aragorn, podchodząc i lekko mnie zaskakując. Nie, Aragornie, nie, wszystko w porządku. Jakoś nie wygląda. Co to za list, który trzymasz w dłoni? Wiadomość od męża. No, nie do końca od niego. Wiadomość z Mrocznej Puszczy. Niedawno została ona zaatakowana przez armię Saurona. I nie wiem, co mam robić. Z tego, co pamiętam, mówiłaś mi, że nie najlepiej układa ci się z Thranduilem. Odrzekł potomek Isildura. Nie, masz rację. Od dawna nam się nie układa. Do tego stopnia, że ponad trzydzieści lat temu odeszłam od niego i wyruszyłam we własną podróż, by poznać świat i poczuć się ponownie wolno. Jednak teraz wszystkie myśli powróciły i nie wiem, co mam robić. Jestem wszak jego żoną, a on teraz został tym sam. Poza tym, powiedz mi szczerze, Aragornie, czy życie w gniewie jest dobre? Czy nienawiść da coś więcej?
Chyba oboje wiemy, że jest to bezsensowne. Kochasz go? Zapytał Aragorn. Miłość. Miłość to za duże słowo, Aragornie. Nie czuję do niego tego, co ty czujesz do Arwena, ani chyba niczego, co mogłabym nazwać miłością. W głębi serca jednak jestem mu oddana i wierna. I choć nie znamy się za dobrze, a większość naszego małżeństwa było czasem waśni i niezgody między nami, gdzieś w głębi serca pragnę, by to się zmieniło. Pragnę zaznać pokoju i spędzić wiele wspaniałych lat z mężem, z którym jestem w stanie żyć w harmonii i zgodzie. Jednak teraz nie mamy na to czasu. Nie mam czasu, by powrócić do mrocznej puszczy, by z nim porozmawiać. Wszak w Śródziemiu dzieje się tyle zła, tyle walki, tyle wszystkiego. Nie mogę teraz opuścić drużyny. Nie możemy teraz przestać walczyć. Jednak boję się, że później będzie już za późno. Nie wiadomo w końcu, co przyniesie kolejny dzień. A jeżeli nawet nadejdzie kres moich dni, nie chcę odchodzić, nie będąc pogodzona z mężem. Może więc napisz do niego list. Powiedz mu, co czujesz. Co czuję? Cóż, chyba to dobra myśl, przyjacielu. Mam wrażenie, że ty jeden z całej kompanii mnie rozumiesz. Jednak nie chcę oderwać twoich myśli od czegoś ważniejszego. Wszak bowiem, jeżeli uda nam się pokonać zło, zostaniesz królem. Właśnie, jeżeli się uda. Nie myśl negatywnie, mój drogi. Pamiętaj, że zawsze będziemy po twojej stronie. Cała drużyna oraz ludzie, którzy w ciebie wierzą. Nigdy cię nie zostawimy i będziemy walczyć o twojego boku. Cóż, mam zatem nadzieję, że walka będzie jak najmniej konieczna i że już wkrótce uda nam się pokonać zło, odpowiedział Aragorn, po czym przez chwilę patrzyliśmy w okalaną nocą przestrzeń, nie mówiąc nic, jednak rozumiejąc, co oboje czujemy. Tej nocy bowiem gwiazdy przykryła mgła, która jak zawsze nie zwiastowała niczego dobrego. Nie poddamy się, Aragornie. Będziemy walczyć do końca, a ty nas poprowadzisz. Dzięki, Melailo. Dzięki, że choć tobie mogę mieć wsparcie. Nie żartuj. Masz wsparcie każdy z nas. I nie tylko. Nawet Elrond. Pomimo, że nie do końca zgadza się z relacją między tobą a Arweną, wspiera cię. I każdy, kto choć trochę pragnie pokonać Saurona, jest po twojej stronie. Dziękuję ci także za radę. Chyba, bo będę w końcu musiała to zrobić. Napiszę do niego. Jednak nie sądzę, że jeden list naprawi wszystko, co jest między nami. I że uda nam się tak szybko powrócić do dobrej relacji. Być może nie, ale wierzę, że wam się uda. A teraz idź spać. Zmienicie. Nie, nie trzeba, Aragornie. Zostanę tu jeszcze chwilę, jeżeli pozwolisz.
Wyśpij się. Rano czeka nas kolejny ciężki dzień, a ja nie potrzebuję aż tak wiele snu. I nie sądzę, że będę w stanie dzisiaj zmrużyć oczy. I tak minął kolejny dzień. Ja oczywiście nie zmrużyłam oka nawet przez minutę. Cały czas zastanawiając się, czy powinnam napisać do męża. I patrząc w pustą kartkę i pióro z kałamarzem znajdujące się obok niej. Jednak nie było słów, którymi mogłam opisać to, co czułam w tym momencie i to, co chciałam mu przekazać. Jednak ostatecznie, tuż przed wschodem słońca, stwierdziłam, że napiszę po prostu to, co czuję. I za pomocą tego listu przekażę każdą drzemającą we mnie emocję. Najdroższy mój królu, mój panie, piszę do ciebie, a zaliż doszły mnie wieści o ataku wojsk Saurona na Mroczną Puszczę, na nasz dom. Wiem, bardzo długo się nie odzywałam. Było to niegodne i nieodpowiedzialne z mojej strony, jednak sądzę, iż żaden z nas nie był na to gotowy. Czas jednak, by to zmienić, by raz na zawsze zażegnać wszystkie waśnie między nami. Pragnę bowiem wreszcie cię poznać, mój królu, i spróbować przebić się przez żelazny pancerz, pod którym od lat kryjesz już każdą swoją emocję. Pragnę poznać ciebie i nareszcie pogodzić się z przeszłością. Sądzę, iż ty też tego pragniesz w głębi serca. Liczę, iż oboje jesteśmy wreszcie w stanie przyznać, iż czas naszej rozłąki był nam konieczny i że być może dopiero teraz, gdy minęło już ponad trzydzieści lat, będziemy gotowi spróbować od nowa, pomimo wszystkich żali i bólu, który wobec siebie czujemy. Niezależnie od tego, czy odpiszesz mi, mój królu, będę wysyłać ci listy, opowiadając o tym, co wydarzyło się u mnie w ostatnim czasie i dlaczego do tej pory nie powróciłam do naszego królestwa. Liczę również, że odpowiesz mi choć na tyle, bym wiedziała, czy udało wam się odeprzeć atak. Dniem i nocą czuję trwogę bowiem i strach o to, iż tobie bądź komukolwiek z naszych ludzi mogłoby się coś wydarzyć. Przebacz mi więc moją śmiałość, mój królu, i pozwól mi wreszcie po tylu latach nie stanowić dla ciebie jedynie problemu, a również wsparcia. Bo przyrzekłam ci lojalność, przyrzekłam ci, że cały czas będę przy tobie, przez nieskończoność wiosen i zim. I pragnę dotrzymać tej obietnicy. Nie ze względu na to, iż pragnę być słowna, a z pragnienia wyłącznie mojego serca. Proszę więc, mój panie, wysłuchaj mnie i pozwól mi się poznać. Po tych słowach odłożyłam pióro do kałamarzu, zwinęłam list w tubkę i związałam go ostrożnie kokardą, kładąc na koniec na nim pocałunek, będący znakiem nadziei na lepszą przyszłość, wierności i akceptacji, po czym nakazałam wysłać list do Mrocznej Puszczy. I tak minęło kilka dni. Przez ten czas napisałam jeszcze jeden list do króla, którego na razie jeszcze nie wysłałam, opowiadając w nim to, co wydarzyło się od momentu, gdy wstąpiłam do drużyny pierścienia. Chciałam bowiem, by i on wiedział, że walczę i że pragnienie mojego powrotu nie spełnia się wyłącznie z powodu tego, że nie chcę tam wrócić, a z powodu tego, że w tym momencie mam inną misję. Misję, która może wpłynąć na całe Śródziemie i cały świat, jaki znamy. Przez te kilka dni nabraliśmy sił. Rozmawiałam dużo czasu z Aragornem, aż w końcu na to, by w zbliżającej się ogromnej bitwie pokonać armię Saurona. Jednak plan ten był dość niepewny i niebezpieczny. Dzień wcześniej bowiem Elrond przyniósł przekuty na nowo miecz, który niegdyś był mieczem samego Isildura, Narsil. Teraz jednak w swojej nowej wersji miecz miał służyć Aragornowi i miał on być sposobem na to, by wojska umarłych były mu posłuszne. Udaliśmy się więc na ścieżkę umarłych, domu tych, którzy niegdyś nie dopełnili przyrzeczenia danego Isildurowi i zostali przeklęci. Przeklęci wiecznością, wiecznością nawet po śmierci, której nie mogli zakończyć do momentu, gdy nie wypełnili swojej przysięgi i nie stanęli do boju wraz z dziedzicem Isildura, by spłacić swój dług. Wyruszyliśmy więc, ja, Gimli, Aragorn, synowie Elronda oraz Dunedainowie, w miejsce, gdzie od wieków nie jedna osoba bała się postawić nawet stopę, gdyż nikt nigdy stamtąd do tej pory nie wrócił, ponieważ umarli nie pozwalali przejść śmiertelnym przez swoje królestwo. Gdy dotarliśmy do bram Królestwa Umarłych, koń, na którym siedziałam, spłoszył się i stanął dęba. Jednak udało mi się go uspokoić i powoli weszliśmy do Królestwa Umarłych. Ci początkowo byli do nas niesamowicie negatywnie nastawieni i próbowali nas zabić. Jednak widząc, iż Aragorn dobył miecza Andurila, czyli ostrza, które zostało przekute z resztek Nastrila, poprzysięgli mu służyć i pomóc w bitwie w zamian za późniejszą wolność. Tak więc wróciliśmy. W idealnym momencie trwała już kolejna bitwa, a orkowie zajęli miasto. Wyruszyliśmy więc na pola Pellanoru, gdzie bitwa toczyła się w najlepsze. Jednak dzięki wsparciu wojska umarłych i sile ducha każdego, kto walczył w tej bitwie, udało nam się zwyciężyć i ponownie pokonaliśmy wojska Saurona. Jednak to jeszcze nie był koniec. Nie mogliśmy cieszyć się jeszcze zwycięstwem, ponieważ zło wciąż nas obserwowało i nie mogło zniknąć, póki istniał jego pierścień. I wiedzieliśmy, iż bez naszego wsparcia prędzej czy później Sauron zauważy, gdzie jest jego pierścień i co zamierzamy z nim zrobić. By pomóc więc Frodo i Samowi, zdecydowaliśmy udać się do samego Mordoru, by odwrócić uwagę oka Saurona i jego wojsk. A przewodził nami nikt inny jak Aragorn. Zebrawszy wszystkich wojowników gotowych do walki, ruszyliśmy pod Czarną Bramę i tam stanęliśmy w oko w oko z naszym największym wrogiem i jego armią. Byliśmy jednak gotowi walczyć do samego końca. Jednak na całe szczęście walka ta tym razem nie trwała zbyt długo. Hobbitom bowiem udało się i wykonali swoją misję. A ostatni, a jedyny pierścień został zniszczony. Raz na zawsze. Był to więc koniec. Nareszcie. Po tak długim czasie zło odeszło i choć pozostawiło po sobie mnóstwo zgliszcza, śmierci i zniszczenia, wiedzieliśmy, że nasz świat niebawem odrodzi się na nowo. Piękny, żywy i pełen radości, jak nigdy przedtem. I że nastanie nowa era, zupełnie inny czas, który da nadzieję wszystkim tym, wszystkim tym, którzy do tej pory odczuwali jedynie ból i smutek. Po zakończonej bitwie Sauron upadł. Zniknął raz na zawsze, a wraz z nim jego orkowie. Nie wiadomo, co do końca się z nimi wydarzyło. Możliwe, że wyginęli, możliwe, że zwyczajnie ukryli się gdzieś daleko, nie będąc już jednak pod władzą swojego pana. A my wróciliśmy do Rivendell, gdzie najdzielniejszy z hobbitów, Frodo, były powiernik pierścienia, dochodził do siebie, bowiem pierścień bardzo na niego wpłynął i potrzebował sporo czasu, by odzyskać utracone siły. Ja natomiast postanowiłam wysłać wcześniej napisany list do mojego króla, licząc, że i dla nas czasy staną się lepsze, bo skoro największe zło, jakie dręczyło Śródziemie od tak wielu lat, nareszcie upadło, być może i mury, które dzieliły nas od siebie, wreszcie runęły. Jednak minęło kilka miesięcy, a ja wciąż nie otrzymywałam odpowiedzi od mojego króla. I choć pisałam coraz to kolejne listy, opisując mu moje życie i to, co się ze mną dzieje, powoli zaczynałam tracić nadzieję na to, że kiedykolwiek otrzymam odpowiedź, cokolwiek się zmieni. Wszystko jednak zmieniło się po mniej więcej roku od zniszczenia pierścienia. Tego dnia bowiem miała nastąpić koronacja Aragorna na króla Gondoru i innych podległych mu ziem. Prawowity król ludzi nareszcie miał zasiąść na tronie. Nastał więc nowy dzień, piękny jak nigdy dotąd, jakby cały świat chciał oddać hołd nowemu królowi ludzi i podziękować mu za to, co zrobił dla Śródziemia.